Hej kochani, witam Was w nowym filmie na moim kanale. Dawno, dawno nie było żadnego filmu, tak więc mam nadzieję, że mimo wszystko uda mi się go zmontować i dodać na YouTube'a. Tak więc bez zbędnego przedłużania i gadania ten film nie będzie długi, bo nie chcę go przedłużać nie wiadomo jak. Na samym wstępie chciałabym Was przeprosić za to, że nie było tych filmów. Powiem Wam szczerze, że nawet nie miałam jak montować, bo nie miałam na to czasu. Jakby doba była trochę dłuższa, to dałoby radę, ale tak, no ciężko. No ale cóż, trudno się mówi. Mam nadzieję, że uda mi się teraz to wszystko ogarnąć. <laughs> Nie. Staram się naprawdę jak mogę, żeby wszystko było na czas, ale ostatnio trochę mi to nie wychodzi, trochę nawet bardzo, więc naprawdę mam nadzieję, że uda mi się wszystko, wszyściusieńko dopilnować na czas. Miejmy taką nadzieję. Nagrywam to w sobotę. Mam nadzieję, że w poniedziałek to dodam. Vlogów na razie nie będzie, ale takie filmy, że po prostu siedzę i gadam albo coś na tej zasadzie, te w poniedziałki, bo w piątki albo w soboty dodawałam vlogi, więc na razie to odpuszczę. Pewnie no teraz też nie mam zbytnio jak nagrywać tych vlogów. Ja mam maturę przed sobą i to tak naprawdę jest już tuż, tuż. Więc wydaje mi się, że po maturze albo to, co po prostu sobie nagram gdzieś tam, to będę starała się montować. Wątpię, że to będzie jakieś turbo długie, ale wiadomo, zawsze to coś będzie. No. Zacznijmy od tego, że ja jeszcze nawet nie wiem, czy to zmontuję i czy to dodam, bo nie używałam tego programu, o którym moja przyjaciółka Diana mi powiedziała, żebym po prostu, bo poprosiłam ją, żeby mi powiedziała po prostu, czego używała na telefon, <laughs> bo mój laptop nie ogarnia montowania filmów.
zacina się, więc odpuściłam. Długo wszystko się na nim zresztą ładuje. Mało ważne. No, to tyle chyba odnośnie filmów. Postaram się, żeby wróciło. Jak nie wróci, jak mi to nie wyjdzie, to po prostu Was o tym poinformuję. No bo wcześniej tak naprawdę zostawiłam Was bez żadnego mojego komentarza. No. I co? I to chyba tyle. Mam nadzieję, że uda mi się realnie to wrzucić w poniedziałek i mam <laughs> nadzieję, że te święta spędziliście dobrze. No i co? Tyle. Standardowo wszystkie linki macie w opisie. Zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żeby być z moimi filmami na bieżąco, bo nie wiem, jak będzie, będę nagrywała, ale nie wiem z jaką częstotliwością. Mam nadzieję, że regularną, ale to wszystko się okaże w praniu. Tak więc trzymajcie się i buźka!